Dziękuję wszystkim i witam Was na bardzo ekscytujących lekcjach zajmujących się ludzką chorobą i boskim uzdrowieniem.
Thank you, everybody, and welcome to a very exciting class in dealing with human illness and divine healing. We live in a world today that is suffering, and we live in a world today that needs commiseration, and you and I need to look out and see how we can help them.
Żyjemy dzisiaj w świecie, który cierpi i żyjemy w świecie, który potrzebuje współczucia i wy i ja musimy się temu przyjrzeć i zastanowić się, jak możemy im pomóc.
We thank the Lord for all that doctors and hospitals do to help people, and yet there seems to be so much to be done that we need to enter into it ourselves, and we enter into it from a spiritual standpoint.
Dziękujemy Panu za to, co wszystkie szpitale i lekarze robią, żeby pomóc ludziom, a jeszcze i tak pozostaje tak wiele do zrobienia, że my potrzebujemy wkroczyć w to osobiście, a my wkraczamy w to z duchowego punktu widzenia. W Ewangelii Pan Jezus ocenił odkupienie z grzechu i uzdrowienie ciała jako równe,
In the gospel, the Lord Jesus counted redemption from sin and healing for the body in the same. It was in his own body that he gave salvation, both for healing and for our salvation.
bo On w swoim własnym ciele dał zarówno uzdrowienie, jak i nasze zbawienie.
And so he is very interested in us blessing the world that we live in today, and to do it with his kind of spirit, with a great spirit of compassion.
Więc On jest bardzo zainteresowany tym, żebyśmy my błogosławili świat, w którym dzisiaj żyjemy i żebyśmy to robili na Jego sposób z wielkim współczuciem. I wszyscy powiedzieli.
And all the people said, in your lesson 3 in your syllabus, it says Bible reasons for illness.
Lekcja trzecia w waszym podręczniku to biblijne przyczyny chorób.
In Deuteronomy 28:15, God said, it shall come to pass if you will not hearken unto the voice of the Lord your God.
W Księdze Powtórzonego Prawa 28:15 Bóg powiedział: lecz jeśli nie będziesz słuchał głosu Pana, swego Boga.
Now, you see, listening to God in illness is related.
Widzicie? Słuchanie Boga i choroby są powiązane. I to są rzeczy, których coraz bardziej musimy się uchwycić i je zrozumieć, by przestrzegać wszystkich Jego przykazań i ustaw, które ci dzisiaj nakazuję, i wypełniać je, to spadną na ciebie wszystkie te przekleństwa i cię dosięgną.
And that is a thing that we must more and more get a hold of and understand it. To observe to do all his commandments and his statutes, which I command thee this day, that all these curses shall come upon thee and overtake thee. Now, that great man Moses was talking to a whole nation of people that if they refused to hearken to the voice of the Jehovah God and to observe his commandments, and his commandments are not grievous, they're good.
Teraz, kiedy to wspaniały człowiek Mojżesz mówił do całego narodu, że jeżeli oni odmówią słuchać głosu Boga i wypełniać Jego przykazania, a te przykazania nie są ciężkie, one są dobre, nie będziesz zabijał, nie będziesz kradł, nie będziesz kłamał, one są dobre.
Thou shalt not kill, thou shalt not steal, thou shalt not lie. They are good.
A jeśli pójdziesz swoją własną drogą, on mówi, to te przekleństwa spadną na ciebie i cię dosięgną.
That if you go your own way, he says, the curses shall come upon you and they shall overtake you.
My rozumiemy i też wierzymy, że nie było żadnej choroby ani niemocy na początku.
We understand and also believe that there was no sickness or disease in the beginning.
Że gdy człowiek został stworzony w ogrodzie Eden, nie było żadnego przekleństwa na ziemi.
That in the creation of man in the Garden of Eden, there was no blight in the earth.
Nie było żadnej plagi na tej ziemi.
There was no curse of any kind on the face of this earth.
Że choroba przyszła i przekleństwa przyszły.
That sickness came and blight came.
Wszystko to przyszło, ponieważ grzech wszedł do królestwa ludzkości, do królestwa rodu ludzkiego.
It all came because sin entered into the realm of humanity, in the realm of mankind.
Z tego też powodu nastąpiła śmierć.
And because of that, death ensued. In Genesis chapter 2 and verse 17, God says, but the tree of knowledge of good and evil, thou shalt not eat of it, for the day that thou eatest thereof, thou shalt surely die.
W Księdze Rodzaju, rozdział 2 i werset 17 Bóg powiedział: ale z drzewa poznania dobra i zła jeść nie będziesz, bo tego dnia, kiedy zjesz z niego, na pewno umrzesz. Na pewno umrzesz.
Thou shalt surely die. And so death came because of transgression.
Więc śmierć przyszła z powodu grzechu.
Spiritual death comes before physical death.
Duchowa śmierć przychodzi przed śmiercią fizyczną.
Death's origin
Pochodzenie śmierci ma związek z grzechem.
Origin is related in sin, and sickness produces death.
A choroba tą śmierć powoduje.
Romans 5:12 says, therefore, as by one man sin entered into the world, death came by sin.
Rzymian 5:12 mówi: dlatego tak jak przez jednego człowieka grzech wszedł na świat, a przez grzech śmierć, tak też na wszystkich ludzi przeszła śmierć, ponieważ wszyscy zgrzeszyli.
And so death passed upon all men, for all have sinned. So sickness came into this world through the fall of Adam in the Garden of Eden.
Więc choroba przyszła na ten świat przez upadek Adama w ogrodzie Eden.
In Genesis 3, beginning in verse 1, it says, the serpent was more subtle than any beast of the field which the Lord God had made.
W Księdze Rodzaju, rozdział 3 od wersetu 1 jest: a wąż był bardziej przebiegły niż wszystkie zwierzęta polne, które Pan Bóg uczynił.
And he said unto the woman, Yea, hath God said, ye shall not eat of the tree of the garden?
Powiedział on do kobiety: czy Bóg rzeczywiście powiedział, nie wolno wam jeść ze wszystkich drzew tego ogrodu?
Of every tree of the garden. The woman said unto the serpent, we may eat of the fruit of the trees of the garden, but of the fruit of the tree which is in the midst of the garden, God has said, ye shall not eat of it, neither shall ye touch it.
I kobieta powiedziała wężowi: możemy jeść owoce z drzew tego ogrodu, ale o owocu drzewa, które jest pośrodku ogrodu, Bóg powiedział: nie będziecie z niego jeść ani go dotykać.
That's something?
Czy to nie jest coś? Nie tylko nie powinniście go jeść, nie powinniście go też dotykać, abyście nie umarli.
Not only you shouldn't eat it, you shouldn't touch it, lest ye die. And then Satan led them astray and taught them that they should disobey God, and they did, and they sinned.
A potem diabeł zwiódł ich i nauczył ich, że nie powinni być posłuszni Bogu. I oni tak zrobili. I oni zgrzeszyli. Bardzo interesujące jest, że w Księdze Liczb, rozdział 21,
It's very interesting that in the book of Numbers, in Numbers chapter 21, that fiery serpents were sent among those people because they had rebelled against God, and that it was a serpent that deceived them in the Garden of Eden.
węże zostały wysłane pomiędzy ludzi, bo one zgrzeszyły przeciwko Bogu i że to był właśnie wąż, który zwiódł ich w ogrodzie Eden.
And it bit the people, and many of the people of Israel died.
I one gryzły ludzi i wiele z tych ludzi Izraela umarło, a wtedy Mojżesz coś z tym zrobił.
And then Moses did something about it. Therefore the people came to Moses and said, we have sinned.
I lud przyszedł do Mojżesza i powiedział: zgrzeszyliśmy przez to, że mówiliśmy przeciw Panu i przeciw Tobie.
We have spoken against Jehovah. And we pray you, pray unto Jehovah that he take away the serpents from us.
Módl się do Pana, aby oddalił od nas te węże.
And Moses prayed for the people, and the Lord said unto Moses, make thee a fiery serpent and set it upon a pole.
I Mojżesz modlił się za lud. Wtedy Pan powiedział do Mojżesza: wykonaj jadowitego węża i umieść go na drzewcu.
And it shall come to pass that everyone that is bitten, when he looketh upon it, he shall live.
I stanie się tak, że każdy ukąszony, kiedy spojrzy na niego, będzie żył. Mojżesz wykonał więc węża miedzianego i umieścił go na drzewcu.
Moses made the serpent of brass, put it upon a pole, and it came to pass that if a serpent had bitten any man, when he beheld the serpent of brass, that he lived.
Gdy wąż kogoś ukąsił, a ten spojrzał na węża miedzianego, pozostawał przy życiu.
Here we find that it says, as Moses lifted up the serpent in the wilderness, so must the Son of Man be lifted up.
Tutaj widzimy, jest napisane, że tak jak Mojżesz wywyższył węża na pustyni, tak samo Syn Człowieczy musi być wywyższony.
And this serpent here represented to the people what they needed.
Ten tutaj wąż reprezentował dla ludzi to, czego oni potrzebowali, żeby byli uzdrowieni od rany, od węża.
They needed to be healed from the wound of the serpent. And when they looked up to the one that God had provided for them, who finally was the Lord Jesus Christ, they would receive their healing from that rebellion and from that sin.
Kiedy oni spojrzeli na tego, którego Bóg im dał, którym był ostatecznie Pan Jezus Chrystus, to oni otrzymywali uzdrowienie z tego buntu i z tego grzechu.
And those that refused to look, they died.
A ci, którzy odmówili spojrzenia, oni umarli, ale ci, którzy spojrzeli, Bóg dał im zbawienie.
And those that did look, God gave them his salvation.
Jak czytaliśmy w Dziejach 10:38 jest, jak Bóg namaścił Duchem Świętym i mocą Jezusa z Nazaretu, który chodził, czyniąc dobrze i uzdrawiając wszystkich opanowanych przez diabła, bo Bóg był z nim.
As we read to you, Acts 10:38 says that God anointed Jesus of Nazareth with the Holy Ghost with power, who went about doing good and healing all that were oppressed of the devil, for God was with him. What causes sickness to come upon a human being anyway?
Co powoduje, że choroba przechodzi na człowieka?
Well, the devil is the author of it, as we have just talked to you about.
Diabeł jest jej autorem, tak jak wam przed chwilą powiedzieliśmy. A kiedy patrzymy na choroby, to widzimy, że jest to rezultat wielu działań.
And when we look at sickness, we find it the result of many activities.
A lot of sickness comes to people by the way they live.
Wiele chorób przychodzi na ludzi przez sposób, w jaki żyją.
Improper diet can bring sickness to a person.
Niewłaściwa dieta może przynieść chorobę człowiekowi. Lekarze mówią, że zbyt mało ruchu może przynieść chorobę człowiekowi.
Doctors tell us that the lack of exercise can bring sickness to a person. We understand that a lack of proper rest, that if you don't give your body rest, that you can expect to be sick.
Rozumiemy też brak właściwego odpoczynku, że jeśli nie dasz swojemu ciału odpoczynku, to możesz się spodziewać, że zachorujesz.
One of the greatest ministers that ever lived in England, that had the greatest crowds that have been had in England during this whole century, Stephen Jeffreys.
Jeden z najwspanialszych pastorów, którzy żyli kiedykolwiek w Anglii i przyciągali największe tłumy, jakie kiedykolwiek były w całej Anglii przez to całe stulecie, Stephen Jeffreys, kiedy on naprawdę poważnie zachorował, po wielkiej krucjacie, jaką miał w południowej Afryce, lekarz powiedział mu: to nie tak, że jesteś chory, bo tak naprawdę to nic już w środku nie masz.
When he became seriously ill out of a great crusade that he'd had in South Africa, the doctor told him, said, it's not that you're sick. There's just nothing more inside.
Zjadłeś już wszystko, co jest w środku w tobie.
You have consumed everything that's inside of you.
Ty nigdy nie odpoczywałeś, ty nigdy się nie relaksowałeś.
You never rested. You're never relaxed.
Nie ma tam nic, tylko dziura.
And said there's just nothing but a hole there. You're dead and we're going to have to bury you because you've used up everything there is.
Jesteś martwy, będziemy musieli cię pogrzebać, bo zużyłeś już wszystko, co tam było. Bóg oczekuje od każdego z nas, że damy naszym ciałom czas na regenerację, jeśli chcemy je używać dla Jego Królestwa i Jego chwały.
God expects all of us to give our bodies time to recuperate if we want to use them for His kingdom and for His glory. There should be proper diet, exercise, proper rest, and then we understand from medical science that worry can give you physical illness.
Powinna być właściwa dieta, ćwiczenia, właściwy odpoczynek i tak jak rozumiemy z nauk medycznych, zmartwienie może spowodować u ciebie fizyczną chorobę, że jeżeli jesteś rodzajem osoby, która wewnątrz jest bardzo niespokojna, to to zamanifestuje się w jakiegoś rodzaju chorobie.
That if you're going to be a person that inside of you is greatly disturbed, that it will find a manifestation in some sort of disease.
Myślę, że możemy tutaj w klasie na lekcję zaprosić lekarza medycyny, który powie wam, jakie to są choroby, ale ja nie chcę być kłębkiem nerwów.
And we could have a medical doctor here with us, I presume, in the class, and tell you what diseases they are. But I don't want to be a worrywart.
I ja nie chcę się martwić o wszystko.
And I don't want to be worrying about everything. The Bible says, take your cares to Jesus and leave them there.
Biblia mówi, oddaj swoje zmartwienia Jezusowi i zostaw je tam. Ja wolałbym wziąć każdy ciężar, jaki mam i powiedzieć, proszę bardzo Jezu, czy zajmiesz się tym dla mnie?
And I would rather take every burden I have and say, here it is, Jesus. Would you take care of it for me? And I believe that he would.
I wierzę, że On by to zrobił. Inną rzeczą, która przynosi na ciebie choroby, to strach.
Other things that were bringing sickness upon you, they say, is fear. Doctors say that some people have actually died of fear.
Lekarze mówią, że niektórzy ludzie naprawdę umarli ze strachu. Biblia mówi, że strach to tortura i niektóre z najgorszych przypadków, jakie widziałem w całym świecie, wśród 100 narodów, jakie odwiedziłem, to były te spowodowane strachem.
A fear, the Bible says, has torment. And some of the worst cases of hurt that I've seen in the whole world, the 100 nations that I visited, has been caused by fear.
Ludzie zamykali się w pokojach i nie chcieli wyjść, aż nie umarli, bo bali się wyimaginowanych sytuacji.
People have locked themselves up in a room and wouldn't come out until they died because they were fearful of an imaginary situation.
Oni myśleli, że mieli wrogów, którzy zrobią im krzywdę, a oni nie mieli żadnych wrogów tak naprawdę.
They had enemies that they thought were going to hurt them, and they had no enemies at all, and they were bound by fear.
Oni byli związani strachem.
We understand in point two that some sickness can be hereditary.
Jak rozumiemy z punktu drugiego, niektóre choroby mogą być dziedziczne, a my wierzymy, że to nie ma znaczenia, co miała twoja babcia, czy twój dziadek, czy twoja ciocia, czy twój wujek, a ty tego nie musisz mieć.
And we believe that it doesn't matter what your grandma had, nor your grandpa, nor your aunt, nor your uncle, that you don't have to have it.
Ja nie pozwolę swojemu duchowi, aby wylegiwał się i mówił, no skoro twoja babcia to miała, to ty też będziesz miał.
I will not permit my spirit to lie down and say, well, your grandma had it, you're going to get it too.
Ja w to nie wierzę.
I don't believe it.
I don't believe it, and I won't accept it.
Ja w to nie wierzę i ja tego nie zamierzam zaakceptować.
And it don't matter what your father had, what your mother had, or anybody else.
Nie obchodzi mnie, co miał twój ojciec, czy miała twoja matka, czy ktokolwiek inny.
You can be healed of any kind of disease.
Ty możesz być uzdrowiony z każdej choroby. Są ludzie, którzy oczekują, że umrą w tym samym roku, co umarł ich ojciec.
There are people that expect to die in the same year their father died.
Kiedy on umarł mając 47 lat, to gdy oni mają 46,5, to zaczynają budować pudło, aby się do niego wczołgać.
And if he died at 47, when they get 46 and a half, they start making a box to crawl into.
Mówię serio.
I mean that.
Są ludzie, którzy mówią, no ja nie mogę żyć dłużej niż żyła moja mama.
I mean that. There are people who say, well, I can't live any longer than my mother did.
A ja będę żył tak długo, jak Bóg chce, żebym żył na tej ziemi.
I'm going to live as long as God wants me to live on the face of this earth, and it's going to have nothing to do with my mama and my daddy.
Nie będzie to miało nic wspólnego z moją mamą czy moim tatą.
That I'm going to live here in the name of Jesus by his mighty power and by his mighty blessing, and I don't believe that I have to carry anything that was before me at all.
Bo ja będę tu żył w imię Jezusa przez Jego potężną moc i Jego potężne błogosławieństwo i ja nie wierzę, że ja muszę znosić cokolwiek, co było przede mną.
So I would say that if you think you have some kind of a hereditary problem, drop the problem.
Więc powiedziałbym, że jeżeli myślisz, że masz jakiś rodzaj dziedzicznego problemu, to wyrzuć ten problem. Niech Jezus Chrystus zajmie się tym, bo On jest doskonale zdolny do tego, aby uzdrowić cię z jakichkolwiek dziedzicznych problemów.
Let Jesus Christ take care of it, because he is abundantly able to heal of any hereditary problem.
Nie musisz mieć żadnych słabych części w swoim ciele, słabszych organów w swoim ciele z powodu twojego ojca czy matki, ani wady w oczach czy innych ważnych organach.
You need not have weak parts of your body, weak organs in your body, because of a father, a mother, or a malfunction in the eyes or vital organ.
Jezus Chrystus się tym zajmuje i On może to uzdrowić.
Jesus Christ cares for that, and he can heal that.
Nie musisz zostać z niczym, co masz dzisiaj.
You're not stuck with anything you got today.
Nie zostajesz z niczym, co masz dzisiaj.
You're not stuck with anything you've got today.
Możesz to zostawić na tej lekcji i możemy to zabrać od kogokolwiek innego i błogosławić ich i usunąć jakąkolwiek rzecz, która sprawia komuś ból.
We can leave it. We can leave it in this class, and we can take it to anybody else and bless them and remove any kind of thing that's hurting anybody. When Jesus says all things, I believe all things, and I accept it only that way.
Kiedy Jezus powiedział wszystko, to ja wierzę, że to jest wszystko i ja to akceptuję w ten sposób.
Now, some people don't like to accept point three, and of course you do, but in the world that you will be going out to, that world out there will not relate to point three, that some sickness is directly related to a satanic operation in that person.
Niektórzy ludzie nie chcą zaakceptować punktu trzeciego. Oczywiście wy to robicie, ale w świecie, do którego będziecie szli, to ten świat nie będzie odnosił się do punktu trzeciego. Że niektóre choroby są bezpośrednio związane z szatańskim działaniem w tym człowieku. Mateusza 17:18 jest: I zgromił Jezus tego demona i wyszedł z niego.
In Matthew 17 and 18, it says, Jesus rebuked the devil, and he departed out of the man, out of him, and the child was cured from that very hour.
Od tej chwili chłopiec był zdrowy. W tym jednym zdaniu jest zawarte tak wiele teologii.
Now, there's a lot of theology, you know, bound up in that one little sentence there. Jesus did not pray for the disease.
Jezus nie modlił się o uzdrowienie.
It says he rebuked the devil.
Tu jest, że On zgromił diabła. Jest tu, że diabeł wyszedł z niego, z tego dziecka.
And it says the devil departed from him, from the child, and the child was cured or healed from that very hour.
I że to dziecko było wyleczone czy uzdrowione od tego momentu.
So evidently there was an evil thing beyond
Więc ewidentnie było tam coś diabelskiego stojącego za fizyczną chorobą.
physical illness, you know.
Wierzę, że jest duży odsetek chorób w Ameryce,
Now, I believe that a great percentage of America's illness today, the reason that medical science can't touch it, that it's spiritual.
na które medycyna nie może nic poradzić, bo ich przyczyna jest duchowa. I tym obszarem też musimy się zająć.
And that it's in this area that we're going to deal with here, and that we got to deal with it.
I my zajmiemy się tym, a jeżeli będziemy się bali tym zajmować, to nie będziemy mogli błogosławić ludzi.
And if we're afraid to deal with it, we can't bless people. We can't bless people. We have seen people prayed for.
My widzieliśmy ludzi, za których się modlono.
A woman that still comes to this church came into my office after 10
Kobieta, która wciąż przychodzi do tego kościoła, przyszła do mojego biura po 10 latach.
Była 2 czy 3 razy w klinice Mayo i u każdego lekarza i nie mogli nic złego u niej znaleźć.
2 or 3 times in Mayo Clinic, and every doctor, and they couldn't find anything wrong with her.
Ona miała bóle w głowie i bóle w klatce piersiowej i bóle w różnych częściach ciała, uczucie palenia tu i tam, aż wydała tysiące dolarów, aż ona usłyszała o mnie
She would have pains in the head and pains in the chest and pains in the organs of her body, burnings here and burnings there, until thousands and thousands of dollars had gone. And she just heard of me, and I think she was just trying me.
i ja myślę, że ona mnie sprawdzała. Ja byłem jednym z jej podejść próbnych.
I was one of her trial deals. Try Sumrall.
Wypróbuj Sumralla.
<laughs>
Lepiej wypróbuj Jezusa.
Better try Jesus.
Nie, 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 nie próbuj Jezusa.
No, don't try Jesus. You come to Jesus knowing you're going to receive it, and that's the only way you can get it.
Przyjdź do Jezusa, wiedząc, że to otrzymasz i to jest jedyny sposób na to, żeby to dostać.
But in my office, as I began to talk with her, I saw that this thing wasn't physical was the reason doctors couldn't find it.
Ale w moim biurze, gdy ja zacząłem rozmawiać z nią, to zobaczyłem, że ta rzecz nie była fizyczna, dlatego lekarze nie mogli jej znaleźć.
And I cast that thing out of her.
I ja to wyrzuciłem z niej, a to było 10 czy 12 lat temu.
Now, this is 10 or 12 years ago. We cast this thing out of her, and she could get up and make it.
Ja to wyrzuciłem z niej i ona mogła wstać. Wstała i powiedziała świadectwo, jak ona nigdy więcej tego nie miała.
They live right here. Get up and make a testimony of how God set her. She hadn't had it since. And you want to know something?
Chcecie coś wiedzieć? Ona po 10 latach wciąż wygląda młodziej niż tego dnia, kiedy weszła do mojego biura.
After these 10 years, she still looks younger than she did the day she walked in my office. It was killing.
To ją zabijało, to ją niszczyło.
It was destroying.
To nie było nic, co medycyna mogła znaleźć.
But it was not something that medical science could reach. It just wasn't there.
Tego po prostu tam nie było.
The devil had put this thing upon her, and I'm sure if I'd have talked to her, she'd say, yeah, my mama had this too, you know?
Diabeł włożył to na nią. Jestem pewien, że gdybym rozmawiał z nią, to powiedziałaby, tak, moja mama też to miała. I ona myślała, że to było jej przekazane.
And she thought it was being handed down to her. Well, I want something better than that handed down.
Wolałbym, żeby coś lepszego było przekazane. W Ewangelii Łukasza, rozdział 13, werset 11, a była tam kobieta, która miała ducha niemocy.
In Luke's Gospel, chapter 13, verse 11, and it said, behold, there was a woman which had a spirit of infirmity. Now, that must have been what she had, because it didn't stay in one place.
I to musiało być to, co ona miała, bo to coś nie zostawało w jednym miejscu.
A spirit of infirmity, and it just moved around wherever it wanted to go, from the hand to the foot, to the head to the toes.
Duch niemocy, on po prostu przemieszczał się tam, gdzie chciał, od ręki do stopy, od głowy do palców u nóg.
It just moved around.
On się przemieszczał.
A spirit of infirmity.
Duch niemocy, ona go miała od 18 lat i była pochylona i w żaden sposób nie mogła się wyprostować.
She'd had it for 18 years. She was bowed together. She could no wise lift herself up. And Jesus saw her.
Gdy Jezus ją zobaczył, przywołał ją do siebie i powiedział: kobieto, jesteś uwolniona od swojej choroby.
He called her to him and said, woman, thou art loose from this thine infirmity.
I położył na nią ręce, jednak on kładł ręce na niektórych.
He laid his hands on her. Now, he did lay hands on some. And immediately she was made straight, and she glorified God.
A ona natychmiast wyprostowała się i chwaliła Boga.
And now listen, the head preacher, the head pastor there in the church, answered with indignation because Jesus had healed on the Sabbath day, and said unto the people, there are 6 days which men ought to work, and wherefore come and be healed, and not on the Sabbath day.
I teraz słuchajcie, główny pastor, przełożony synagogi, oburzony tym, że Jezus uzdrowił w szabat, powiedział do ludzi: jest 6 dni, w których należy pracować. W te dni przychodźcie i leczcie się, a nie w dzień szabatu.
<laughs> Isn't that something?
Czy to nie jest dziwne, że dzień odpoczynku był ważniejszy niż uzdrowienie kobiety, która była chora przez 18 lat?
That a day of rest was more important than a woman being healed that had been sick 18 years. And Jesus answered and said, thou hypocrite, does not each one of you on the Sabbath day loose his ox or his ass from the stall and lead him to the watering?
Ale Pan mu odpowiedział: obłudniku, czyż każdy z was w szabat nie odwiązuje swego wołu albo osła od żłobu i nie prowadzi, żeby go napoić? A ta córka Abrahama, widzicie?
And ought not this woman, being a daughter of Abraham, see, she belonged to the right church,
Ona należała do właściwego kościoła. Ta córka Abrahama, którą szatan wiązał, czy to nie jest niesamowite?
being a daughter of Abraham, whom Satan hath bound. Isn't that Isn't that amazing? Did that not give you something to think about when you go to pray for somebody?
Czy to nie daje wam do myślenia, kiedy idziecie się za kogoś modlić?
Bound these 18 years, shouldn't she be loosed any day, every day, <laughs> on the Sabbath day?
Wiązał już 18 lat, czyż nie miała być uwolniona od tych więzów każdego dnia, obojętnie jakiego dnia, w dzień szabatu?
And so sickness is directly related to the devil hurting a person.
Więc choroba jest bezpośrednio związana z diabłem, który szkodzi człowiekowi i czasem trzeba się z nią rozprawiać na tym poziomie.
And sometimes you have to deal with it on that basis.
Choroba może być powiązana z grzechem i my to wiemy w Księdze Powtórzonego Prawa 28:1 jest: jeśli będziesz pilnie słuchał głosu Pana swego Boga, by przestrzegać i wypełniać wszystkie Jego przykazania, które ci dziś nakazuję, to Pan twój Bóg wywyższy cię ponad wszystkie narody ziemi.
Sickness can be related to transgression, and we know that. In Deuteronomy 28:1, it came to pass that thou shalt not hearken diligently unto the voice of the Lord thy God to observe to do all his commandments, which I command you this day, the Lord thy God will set thee on high above all the nations. But if it come to pass that thou wilt not hearken to the voice of the Lord your God to observe to do all his commandments and his statutes, that all these curses shall come upon you and overtake you.
Lecz jeśli nie będziesz słuchał głosu Pana swego Boga, aby przestrzegać wszystkich Jego przykazań i ustaw, które ci nakazuję i wypełniać je, to spadną na ciebie wszystkie te przekleństwa i cię dosięgną.
And so we find that sickness can be directly related to coming against God, rebelling against God, and saying that you will not serve God.
Więc widzimy, że choroba może być bezpośrednio związana z przeciwstawieniem się Bogu, z wystąpieniem przeciwko Bogu i powiedzeniem, że nie będziesz Mu służył.
This was a hard one, number 5.
Numer 5 jest trudny.
It's related to covetousness.
Jest on związany z chciwością.
In Malachi chapter 3 and verse 8, will a man rob God?
Malachiasza rozdział 3 i werset 8.
Yet ye have robbed me.
Czy człowiek okradnie Boga?
But you say, wherein have we robbed thee?
Wy jednak mnie okradacie, lecz mówicie, z czego cię okradamy?
In tithes and in offerings. Ye are cursed with a curse.
Z dziesięcin i ofiar.
Isn't that something?
Jesteście zupełnie przeklęci.
Imagine sickness coming to people's house because they don't give God what belongs to him.
Czy to nie jest coś? Wyobraźcie sobie, choroba przychodzi do ludzkich domów, bo nie oddają Bogu to, co do Niego należy.
You're cursed with a curse. You've robbed me, this whole nation.
Jesteście zupełnie przeklęci, ponieważ mnie okradacie, wy i cały wasz naród.
That's one curse I wouldn't want to be under.
Akurat pod tym przekleństwem nie chciałbym być.
That there are people that lose their health, and God says, I'm just collecting my tithes.
Są ludzie, którzy tracą swoje zdrowie, a Bóg mówi, ja tylko zbieram moją dziesięcinę.
Says, you haven't given.
On mówi, wy nie daliście, to ja po prostu zbieram swoją dziesięcinę.
I said, I'm just collecting my tithes. Did you know there might be millions of people in America that are ill today because they have been unfair to God and haven't given to God what belongs to God?
Czy wiecie, że może być miliony ludzi w Ameryce chorych dzisiaj, bo oni nie byli w porządku z Bogiem, nie dali Bogu to, co do Niego należy?
His gospel can only go out over the world as people love the gospel and they give toward it.
Jego Ewangelia może iść w świat, jako że ludzie kochają Ewangelię i oni dają z jej powodu.
He can't do anything outside of your liberality.
On nie może zrobić nic poza twoją hojnością.
And so he says, here are people, because you did this, you're cursed with a curse.
I tu jest, ponieważ ci ludzie to zrobili, to są przeklęci. A choroba jest klątwą.
And sickness is a curse. We've gone through that.
Już przez to przechodziliśmy.
In 1 Timothy chapter 6, verse 6, it says, godliness with contentment is great gain, including healing.
W pierwszym liście do Tymoteusza, rozdział 6, werset 6 jest: wielkim zaś zyskiem jest pobożność wraz z poprzestawaniem na tym, co się ma, a także uzdrowienie.
We brought nothing into the world. We cannot take anything out of the world. Having food and raiment, let us be content.
Niczego bowiem nie przynieśliśmy na ten świat, z pewnością też niczego wynieść nie możemy.
But they that will be rich fall into condemnation and a snare, and to many foolish and hurtful lusts, which drown men in destruction.
Mając natomiast jedzenie i ubranie, poprzestawajmy na tym. A ci, którzy chcą być bogaci, wpadają w pokusy i w sidła oraz w wiele głupich i szkodliwych pożądliwości, które pogrążają ludzi w zgubie.
Destruction, destruction. It can be a physical situation, and perdition, the loss of the soul. For the love of money is the root of all evil, which while some coveted after, they have erred from the faith and have pierced themselves through with many sorrows.
To może być coś materialnego i zatraceniu, utracie duszy. Korzeniem bowiem wszelkiego zła jest miłość do pieniędzy. Niektórzy pragnąc ich zboczyli z drogi wiary i poprzebijali się wieloma boleściami.
Sorrow is an illness too. There are people that literally die of sorrow.
Boleść to także choroba. Są ludzie, którzy dosłownie umierają z boleści, czyli z wielkiego smutku.
Anybody ever heard of that? They literally die with sorrow.
Czy ktoś kiedykolwiek o tym słyszał?
The devil can put sorrow on you so high until you can't stand up under it.
Oni dosłownie umierają ze smutku. Diabeł może nałożyć na ciebie tak wielki smutek, że nie możesz już tego udźwignąć.
And there are people that die every day of this world because of sorrow.
Są ludzie, którzy umierają każdego dnia w tym świecie z powodu smutku, a Jezus przyszedł dźwigać nasze smutki.
And Jesus came to bear our sorrow. You don't have to bear Your sorrow.
Wy nie musicie nosić waszego smutku, nie obchodzi mnie, co się wam przydarzyło.
I don't care what happens to you. Christ came to bear our sorrows. If you know it, say amen.
Chrystus przyszedł, aby ponieść nasze smutki. Jeśli to wiecie, powiedzcie amen.
And number 6 in your syllabus here,
Numer 6 w waszym podręczniku. Tutaj jest, że są rzeczy zwane niemoralnością, które mogą przynieść komuś chorobę.
it says that there are things like immorality that can bring illness to a person. In 1 Corinthians 6:18, he says, flee fornication.
W pierwszym liście do Koryntian 6:18 jest: uciekajcie od nierządu.
Every sin that a man doth is without the body, but he that committeth fornication sinneth against his own body.
Wszelki grzech, który człowiek popełnia, jest poza ciałem, lecz kto dopuszcza się nierządu, grzeszy przeciwko własnemu ciału.
Sinneth against his own body.
Grzeszy przeciwko własnemu ciału.
I have a large clipping that I cut out of a newspaper recently, and it said that they have discovered now that homosexuals have a disease that nobody has but them.
Mam duży wycinek, który wyciąłem ostatnio z gazety. Tam napisane jest, że ostatnio odkryto, że homoseksualiści mają chorobę, której nikt nie ma, tylko oni. Czy to nie jest straszne, że jest w nich coś takiego, co powoduje, że coś innego, złego dzieje się wewnątrz nich i to jest zabójca.
Isn't that a terrible thing? That something is deprived within them that causes something else to go wrong inside of them, and it's a killer. It's killing them.
To ich zabija. I niektórzy homoseksualiści przestają to lubić.
It's killing them. And some homosexuals are losing the feeling for it. Yeah, death will give you a feeling.
Śmierci się nie lubi, wiecie? Tak, jeśli robisz to dla zabawy, to jedno, a jeśli robisz to, aby umrzeć, to możesz zmienić o tym zdanie.
Yeah, if you're doing it for fun, that's one thing. If you're doing it to die, might change your mind about it.
W pierwszym liście do Tesaloniczan 4:3 jest: taka jest bowiem wola Boga, wasze uświęcenie, żebyście powstrzymywali się od nierządu.
In 1 Thessalonians 4:3, for this is the will of God, even your sanctification, that ye abstain from fornication.
Aby każdy z was umiał utrzymać swoje naczynie, nasze ciała, w świętości i poszanowaniu, nie w namiętności żądzy, jak poganie, którzy nie znają Boga.
That every one of you should know how to possess his vessel, our bodies, in sanctification and in honor, not in the lust of concupiscence, even as the Gentiles, which do not know God. We don't.
Czy to nie jest coś?
Isn't this something?
My nie jesteśmy już narodem chrześcijańskim w tym kraju.
We're not a Christian nation in this land anymore.
On powiedział, czy to nie Żydzi, czy poganie, ale nie ma już różnicy między poganami a tym narodem.
He said that as the Gentile nations or the heathen nations or the pagan nations, but there's no difference between pagan nations and this nation anymore.
My robimy to samo, co robią poganie i my będziemy mieli te same choroby, co oni.
We do the same thing the pagans do. And we will have the same diseases they have and the same hurts that they have.
Takie same problemy, co oni.
Let no man go beyond and defraud his brother in any matter, because the Lord is the avenger of all such, as we also have forewarned you and testified.
I aby nikt nie wykorzystywał i nie oszukiwał w żadnej sprawie swego brata, bo Pan jest mścicielem tego wszystkiego, jak wam to przedtem mówiliśmy i zaświadczyliśmy.
For God hath not called us unto uncleanness, but God has called us into holiness.
Bóg bowiem nie powołał nas do nieczystości, ale do świętości.
Immoralities.
Niemoralność.
Immoralities.
Niemoralność. Kiedy pomyślicie o pladze chorób wenerycznych w tym kraju,
When you think of the plague of venereal disease in this country, syphilis is a plague.
syfilis to plaga.
Millions and millions of Americans are going through
Miliony Amerykanów przechodzą przez agonię i wiele domów jest rozwalonych w pył.
agony, and many homes are busted to pieces.
Na ostatniej naszej wyprawie do Orientu była z nami para.
A man and his wife that went with us on our last trip over to the Orient, they were separated, and we got them back together again.
Oni byli w separacji, a my ich z powrotem przywróciliśmy, żeby byli razem.
And when we got them together, the woman looked me straight in the eye and said, I have herpes.
I kiedy to się stało, ta kobieta spojrzała mi w oczy i powiedziała: ja mam opryszczkę. I ona mówi: on jest jedynym mężczyzną, jakiego znałam przez całe moje życie.
And says, this is the only man that I've known in my life. He gave me syphilis.
Od niego mam syfilis. Ja pokręciłem głową w żalu, bo ona cierpiała z powodu jego grzechu.
And I ducked my head, in sorrow. And because she was because of his sin. And we just heard a few weeks ago, they departed their ways completely.
Usłyszeliśmy kilka tygodni temu, że oni się rozstali całkowicie.
And in my office here, someone that lives in this town, they were separated because of a little quarrel they had.
I w moim biurze tutaj ktoś, kto mieszka w tym mieście, oni rozstali się z powodu małej sprzeczki, którą mieli.
And when he came back to her, he brought with him this disease.
I kiedy on wrócił do niej, to przyniósł ze sobą tę chorobę.
And then they separated for sure.
Oni rozstali się na całego, a gdy on chciał wrócić do niej, to ona przyprowadziła go do biura i mówi, czy on ci powiedział, jaką chorobę lekarze mówią, że ja mam?
And he wanted to go back to her, and she brought him into the office and says, has he told you the disease the doctors say I have? And I said, no.
A ja mówię nie.
And she says, well, that's the reason I never will live with him again.
A ona na to, to jest powód, dla którego ja nigdy z nim już nie będę żyła.
She says, he brought this disease and it's in my body now.
Ona mówi, on przyniósł chorobę i ona jest teraz w moim ciele.
I want you to assure you that immorality brings its diseases.
Chcę was zapewnić, że niemoralność przynosi te choroby, a życie w czystości to najlepsze życie.
And a clean life is the best life. And you think you're going to get by, but you might get by for a time, but you're never getting by God at all.
Myślicie, że wam się uda, ale może wam się udawać przez chwilę, ale nie będzie wam się udawało wiecznie, bo karą za grzech jest śmierć.
Because the wages of sin is death.
Jeśli to wiecie, powiedzcie amen.
If you know it, say amen. Now let's get into something emotional that strikes maybe some of us a little closer to heart.
Przejdźmy teraz do pewnej emocjonalnej rzeczy, która może dotknie kogoś bliżej serca, że czasami nieprzebaczenie i uraza może spowodować chorobę.
That sometimes unforgiveness and resentment can cause disease. In Matthew 6:14, for if we forgive men of their trespasses, your heavenly Father will forgive you.
Mateusza 6,14. Bo jeśli przebaczycie ludziom ich przewinienia, i wam przebaczy wasz Ojciec Niebieski, lecz jeśli nie przebaczycie ludziom ich przewinień, to i wasz Ojciec nie przebaczy wam waszych przewinień.
But if ye forgive not their trespasses, neither will your Father forgive your trespasses. Hebrews 12:5 says, and ye have forgotten the exhortation which speaketh unto you as unto children, my son, despise not thou the chastening of the Lord, nor faint when thou art rebuked of him.
Hebrajczyków 12,5 mówi: I zapomnieliście o napomnieniu, które jest skierowane do was jako synów. Mój synu, nie lekceważ karania Pana i nie zniechęcaj się, gdy On cię napomina. Kogo bowiem Pan miłuje, tego karze, a chłoszcze każdego, którego za syna przyjmuje.
For whom the Lord loveth, he chasteneth, and scourgeth every son which he receiveth.
Jeśli znosicie karanie, Bóg obchodzi się z wami jak z synami.
If ye endure chastening, God dealeth with you as with sons. For what son is he whom the Father chasteneth not?
Jaki to bowiem syn, którego ojciec nie karze?
But if ye be without chastisement, whereof all are partakers, then are ye bastards and not sons.
A jeśli jesteście bez karania, którego wszyscy są uczestnikami, wtedy jesteście bękartami, a nie synami.
Unforgiveness can bring a problem to you that you
Nieprzebaczenie może przynieść ci problem, który sprawi, że nie możesz dostać od Boga tego, czego potrzebujesz.
can't get from God what you need. You've got to forgive others in order for God to forgive you.
Musisz przebaczyć innym, aby Bóg przebaczył tobie. Jeśli przyjdziesz do Boga i powiesz, Panie, przebacz mi, to kara od Boga będzie ci zabrana.
And if you will come to God and say, Lord, forgive me, then the chastening of the Lord will be removed from you.
Będzie zabrana od ciebie, a uzdrowienie od Pana zajmie swoje miejsce.
It'll be removed far from you. And the healing of the Lord will take its place. And God wants it.
I Bóg chce, aby to było w ten sposób i my też chcemy, żeby tak było.
God wants it to be that way. And we want it to be that way. And we want you to accept it that way.
Chcemy, żebyś to zaakceptował w ten sposób.
Not only will unforgiveness and resentment.
Nie tylko nieprzebaczenie i uraza. Mówię wam, możesz trwać w urazie, aż zachorujesz.
I tell you, you can have resentment until you get sick.
Lepiej mi uwierzcie, możesz mieć urazę w swoim sercu, aż staniesz się chorą osobą i możesz żywić urazę do swojej teściowej, aż ona będzie zdrowa, a ty zachorujesz.
And you better believe me, you can have resentment in your heart until you're a sick person. And you can resent your mother-in-law until she's well and you're sick.
Możesz mieć nieprzebaczenie w swoim sercu, takie, że nie możesz się modlić, nie możesz dotrzeć do Boga.
And you can have unforgiveness in your heart until you can't pray. You can't get to God.
Po prostu my nie możemy pozwolić, aby te rzeczy były w naszym życiu, jeżeli chcemy żyć szczęśliwie i w zdrowiu.
We just must not let these things be in our lives if we want to live happily and healthfully. If you know it, say amen.
Jeśli to wiecie, powiedzcie amen.
We dealt a little bit ago with the word fear.
Mówiliśmy niedawno o słowie strach. Hiob powiedział w rozdziale 3, wersecie 25: Bo to, czego się bałem, spotkało mnie, a to, czego się obawiałem, spadło na mnie.
Job said in chapter 3 and verse 25, the thing which I greatly feared is come upon me, and that which I was afraid of is come unto me.
Myślę, że powinniśmy to czytać dosyć często.
I think we should read that quite often.
Będziesz bał się, że zachorujesz?
You'll be afraid you're going to get sick, and you'll get sick.
I zachorujesz.
I będziesz się bał, że coś złapiesz i złapiesz to.
And you'll be afraid that you're going to catch something, and you'll catch it.
I może być tak, że będziesz się bał, że umrzesz i po prostu umrzesz.
And it might be if you're afraid you're going to die, that you're just going to die.
Strach nie powinien być częścią naszego codziennego życia.
Fear should not have a part and a parcel in the way that you live every day.
Bóg chce, abyście żyli wolni, szczęśliwi i radośni i cokolwiek przychodzi, my żyjemy w woli Bożej.
God wants you to live free and happy and joyful, and whatever comes, we live in the will of God.
Nic nie może mi się przydarzyć, o ile to nie jest wola Boża.
Nothing can happen to me unless God wills it or God permits it.
Albo Bóg na to pozwoli, więc ja żyję w Jego miłości, czułości, ja żyję w Jego namaszczeniu, ja żyję w Jego błogosławieństwie i odmawiam bania się.
And so I live in His love. I live in His tenderness. I live in His anointing. I live in His blessing, and I refuse to be afraid. I refuse to be afraid of the present.
Odmawiam być w strachu co do dnia dzisiejszego, odmawiam bycia w strachu co do przyszłości.
I refuse to be afraid of the future. I refuse to permit fear to have any part in my life.
Odmawiam pozwolić strachowi być jakąkolwiek częścią mojego życia.
You say, how did you get that way?
Powiecie, a jak tobie się to udało?
God did it.
Bóg to zrobił. Ja byłem przepełniony strachem.
I was full of fear when I was 17 years of age and lying on the floor, weeping, trembling.
Kiedy miałem 17 lat i leżałem na podłodze, szlochając, trzęsąc się, Bóg powiedział, przeczytaj Izajasza 41, 10, 11.
God said, read Isaiah 41, 10 and 11.
I tam się zaczyna od nie bój się, bo ja jestem z tobą.
And it starts off by saying, and fear thou not, for I am with thee.
I Bóg powiedział, przeczytaj to. Ja nie wiedziałem nawet, że to jest w Biblii.
And God said, read it. I didn't know it was in the Bible.
Nie bój się, bo ja jestem z tobą.
Fear thou not, I am with thee.
I pozwoliłem, żeby On sięgnął do wnętrza mnie i coś wyciągnął.
And I felt him reach down inside of me and pull something out. And I have not been tormented with fear from that day and until this day.
Od tego dnia aż do dzisiaj nie byłem dręczony strachem. Chcę, żebyście żyli wolni od strachu.
I want you to live free from fear.
Chcę, żebyście żyli wolni od wszystkich tych rzeczy, które mogą spowodować, żebyście zachorowali.
I want you to live free from all of these things that can cause you to have illness. Let us pray.
Pomódlmy się.
Now, Lord, we want to say thank you because we love you with all our hearts.
Panie, chcemy Ci podziękować, bo kochamy Cię z całego serca. I chcemy podziękować Ci, bo jesteś tak wspaniały i tak cudowny.
And we want to say thank you because you're so great and so wonderful.
I ponieważ Ty zabierasz od nas przyczyny chorób, to co je powoduje.
And because you take from us the rudiments of disease, the causes of the thing.
Ty zabierasz te rzeczy i my potem żyjemy przed Tobą w cudowny i wspaniały sposób.
You take those away, and then we live before you magnificently and wonderfully. And when we study disease, we'll find these things lurking close by those that are hurt.
I kiedy my uczymy się o chorobach, to znajdziemy te rzeczy przyczajone blisko tych, którzy są zranieni i pomagamy im pozbyć się tego, bo Bóg nas kocha i chce nas uwolnić.
And so we help them to get out of it because God loves us and wants to set us free. Bless each one as we learn more and more, and as we rise up taller and taller, and as we rejoice happily before you, bless us as we learn how to set the world free from disease.
Błogosław każdego, jako że uczymy się coraz więcej i powstajemy coraz wyżsi i radujemy się szczęściem przed Twoim obliczem. Błogosław nas, bo uczymy się, jak uwolnić świat od chorób w imieniu Jezusa.
In Jesus' name.